Dzień dobry Państwu. Oczywiście zapraszam na mój kanał, jak zwykle. Proszę o subskrypcję, o udostępnianie tego materiału, o lajkowanie, o przesyłanie znajomym przede wszystkim, aby oni mogli się tym materiałem zapoznać. Dzisiaj opowiem Państwu o wczorajszej akcji związanej ze zdejmowaniem barw ukraińskich z pomnika imienia Adama Mickiewicza. Otóż w dniu wczorajszym grupa kilku osób dokonała tego bohaterskiego czynu, bo to czyn niby normalny, żeby zdejmować z naszych pomników, naszych wieszczy jakieś inne barwy, no ale w obecnym świecie i Polsce, która jest ogarnięta manią miłości do Ukrainy, no to jest bohaterski czyn. Tego bohaterskiego czynu dokonało kilka osób. Ja znam te osoby, znam nazwiska tych osób, ale nie muszę mówić. To i tak się pojawią w przestrzeni publicznej. Powiem tylko o tym, jak to wyglądało. W rzeczywistości wyglądało to tak, że ekipa podjechała tam pod pomnik samochodem z wysięgnikiem koszowym. Jeden z ludzi wszedł do tego kosza, tylko podniósł na wysokość głowy wieszcza Adama Mickiewicza. No i tam musiał, no nie bez trudu, bo to było mocno przywiązane linami porządnymi, żeby to wiatr nie zerwał, no to musiała przeciąć ten pomocowanie, a następnie już przy włączonych kamerach po konferencji prasowej zdjąć to z dołu, już pociągając tylko za sznurek. Także to o tym na razie do przestrzeni publicznej informacji nie dotarło, że to była większa akcja logistyczna, a nie tylko podejście i tam pociągnięcie za sznurek. Przypominało mi to trochę odsunięcie pomnika Poznańskich Krzyży, na których byłem, obok znajdującego się pomnika. Dokładnie tak to wyglądało, że w odpowiednim momencie zasłonięty biało-czerwoną flagą wielką, no to ta flaga opadła, została podniesiona, już nie pamiętam, i ukazał się pomnik Krzyży Poznańskich. Także to przypomina tą akcję. No, akcja była oczywiście efektem tego, że bezprawnie właściwie władze uczelni poznańskiej zawiesiły tamte barwy na szyi Adama Mickiewicza. Nie, zainteresowanie społeczne zarówno jedną sytuacją, jak i drugą było niewielkie. No, wydaje się, że po prostu ludzie nie są zainteresowani tym, co się dzieje w ich kraju, w ich mieście i po prostu jest im wszystko jedno. Dlatego po tych pomnikach pojawiają się barwy wszystkich krajów, części odzieży. Myślę, że to wynika z tego, że Polacy nie szanują swojej historii, a nie szanują swoich pomników. To jest taka przykra konstatacja. Ja muszę powiedzieć, że pewną taką chapeau bas dla tych panów, którzy dokonali tej akcji, no bo znaczy są jeszcze patrioci w Polsce. Miło mi, że tak się dzieje. Natomiast Z tym związana jest w ogóle cała sprawa związana z tą nieszczęsną wojną, bo dzisiaj obserwujemy reakcję świata na to, co się wydarzyło, co się wydarzy. Ja powtarzam i będę powtarzał, jak powtarzam od 3 lat, wojna ta musiała się tak zakończyć, tak się zakończy, albo jak się nie zakończy, to zakończy się pełnym zwycięstwem Rosji, która dojdzie aż do granic Polski i opanuje całą Ukrainę. No, w tym kierunku zmierzają władze Unii Europejskiej, ponieważ wymyślili sobie, że będą nadal pomagać Ukrainie, no to skończy się dla Ukrainy tragicznie. Od samego początku to się nie rozwijało dobrze. Było wiadomo, że wspieranie Ukrainy musi się zakończyć porażką. Porażką, śmiercią wielu ludzi, nieszczęściami, prawda? No ale to nie ja o tym decyduję i nie ja będę też decydował o tym, co się wydarzy, ale zapowiadam z góry, że tak będzie. Wszystkie marzenia o tym, o to ludzie marzyli w tym kraju, żeby pokonać Ruskich. Takie odwieczne polskie marzenie, nie wiem z czego wynikające, chyba wynikające z tego, że zła propaganda jest w Polsce. Ja przypominam tylko, że w XIX wieku to warszawiacy po śmierci prezydenta Warszawy Sokratesa Starynkiewicza, rosyjskiego generała, przyszli na pogrzeb tego prezydenta w ilościach takich, jak potem w 1939 roku przyszli na pogrzeb Romana Dmowskiego. Na pogrzebie prezydenta Warszawy, rosyjskiego generała, było 100 tysięcy Polaków. Tak zmieniło się podejście Polaków w stosunku do podejścia Polaków z czasów zaboru rosyjskiego. Coś nie tak, należy się nad tym zastanowić. No a co do tej akcji kolegów, no to serdecznie ich pozdrawiam, ja to będę udostępniał, Państwo też udostępniajcie. To taka ciekawostka. Chodzi o to, żeby to w mrokach dziejów nie zaginęło. Przypominam, że takie symbole, <clears throat> obce symbole, które tutaj nad tym naszym miastem pojawiały się, to w ostatnich czasach oczywiście ukraińskie, bez sensu, a w czasach PRL-u pojawiały się również symbole radzieckie, które chyba w niedużych ilościach, ale się pojawiały. I widniała taka gwiazda, gwiazda czerwona na pomniku na Cytadeli Poznańskiej, na tym obelisku. I ona w tajemniczych okolicznościach zginęła na początku lat 90. Potem nikt nie wiedział, co się z nią stało. Po wielu latach okazało się, że w jakimś magazynie ją odnaleziono. Natomiast pamiętam, że pytania, co się stało z tą gwiazdą, które padały na sesji Rady Miasta, w której miałem zaszczyt być radnym, w latach 94-98, to te pytania były zbywane właściwie milczeniem, sarkazmem, no takim podejściem jak teraz. No po co się pytasz? Nie ma gwiazdy i jej nie ma. No to gwiazda została zdjęta też właściwie przez czynniki do tego nieuprawnione, czyli tak po partyzancku. No to tak po partyzancku, chociaż po partyzancku została powiesiona ta flaga na Mickiewiczu, to i po partyzancku została zdjęta. Także chwała za to tym, którzy ją zdjęli, i hańba tym, którzy ją tam powiesili. Miłego dnia Państwu życzę. Do zobaczenia.